Tydzień szósty, podsumowanie, cześć. Na początek matematyka, w której żeśmy rozpoczęli coś takiego jak rozbijanie, czy tam raczej mnożenie dwóch sum, które są w nawiasie, i to nam daje w pewnym momencie funkcję kwadratową, w momencie, kiedy jedna wartość się powtarza dwukrotnie. I mniej więcej na tym polegała cała, cała matematyka, żeśmy ten temat, że tak powiem, e, maglowali coraz bardziej i bardziej. I w końcu okazało się, że każde równanie kwadratowe, które wy, wygląda w sposób x kwadrat plus coś tam, x plus coś tam, da się rozbić na dwa nawiasy i jest tu pokazane, w jaki sposób to należy zrobić, i tego żeśmy się uczyli. Trochę żeśmy ćwiczeń do tego zrobili. Do tego co jeszcze? Jakieś, no, redukcja funkcji do jakichś tam najmniejszych, to jakie tam pierdoły, nic ciekawego. Yy, no ale rozpoczęliśmy równania kwadratowe w jakiś tam sposób, także myślę, że, że przechodzimy do coraz bardziej zaawansowanych spraw. Następnie co mamy tutaj? Następnie mamy ćwiczenia, czyli laboratorium z, yy, z elektroniki. Więc to jest to laboratorium, które Wam poprzednio pokazywałem już na czysto, ładnie zrobione. Sorry za ten syf tutaj z boku. Tego nie widzicie. Natomiast nowe laboratorium było z wyliczania tej teorii Thévenina. No i trzeba było tam zbudować jakiś układ taki, potem zmierzyć, jaką on ma wartość i potem przygotować taki sam układ złożony tylko z jednego zasilacza i z jednego rezystora. No i mniej więcej tak, ja już zacząłem to na czysto tutaj pisać. No, także tak to wygląda. No, nic jakiegoś specjalnego. Z samej elektroniki żeśmy zakończyli przygodę z panem Théveninem. Znaczy zakończyliśmy, chyba to się nigdy nie kończy. Ale rozpoczęliśmy nową teorię, teorię superposition, czyli superpozycji. I chodzi o to, że jeżeli mamy w takim jakimś układzie więcej niż jedno źródło zasilania, to te zasilania się dodają, odejmują. Jeżeli chodzi o natężenia prądów, to również one się sumują, odejmują zależnie od kierunku, w którym płynie dany prąd, i że ta teoria superpozycji mówi, że musimy zredukować nasz yy, układ, obcinając te źródła zasilania i mostkując yy, całe układy, i wtedy obliczamy każdy układ osobno z jednym zasilaniem, a potem jesteśmy w stanie obliczyć jakby wypadkową tego wszystkiego. No nic jakiegoś skomplikowanego też.
Ale tak łatwo się pomylić i łatwo jest zamieszać się, bo te prądy płyną w różnych kierunkach i, i jest trochę babraniny, no ale myślę, że do ogarnięcia. Jeżeli chodzi o Learning to Learn, to mieliśmy sprawdzian, w którym, no sprawdzian, no w Wordzie trzeba było napisać te wszystkie, yy, te wszystkie równania. Czy trudne? Nie trudne, no bo żeśmy się uczyli tego equation, yy, jak to się nazywa? Equation coś tam, no po prostu chodzi o to, żeby, żeby móc się poruszać, żeby bez jakiegoś nadmiernego używania myszki móc napisać to wszystko za pomocą klawiszy, czyli tak tam, no mówię, no, jeżeli chodzi o edytor równań, o, edytor równań to się nazywa, to nie jest tu nic skomplikowanego. Jeżeli chodzi o programowanie, to myślę, że w tej chwili przejdziemy sobie do, na monitor. Jeśli chodzi o programowanie, no to tak jak podejrzewałem, na początku było podsumowanie wszystkiego, co żeśmy się do tej pory nauczyli, a na końcu był sprawdzian. Sprawdzian polegający na tym, że dostaliśmy częściowo napisany program, ten oto, i mieliśmy go uzupełnić linie, których brakuje, plus pozmieniać linie, które są zrobione, ale na przykład są napisane błędnie, źle i tak dalej. I dodatkowo yy, w zasadzie może dopisać coś tam, no takie tam pierdoły. Chodziło o to, żeby program działał, a program to jest takie proste kółko i krzyżyk. Nie jest to gra, bo gra to jest za dużo powiedziane. Ten program nic nie robi, on tylko rysuje po prostu linię i wygląda to w ten sposób, że mamy jakąś tam szachownicę małą. Jeżeli w niej klikniemy, to dostajemy krzyżyk i kółko i możemy sobie z kimś tam, powiedzmy, grać, jeżeli, yy, nie wiem, jeżeli będziemy sobie przekazywać myszkę, ale ten program nie sprawdzi, czy żeśmy wygrali, czy przegrali. Nawet w wypadku wygrania on nie będzie tutaj zaznaczał żadnych prawidłowych odpowiedzi. Poza tym, jak zobaczcie tutaj, nie wiem, czy o, mogę, w zasadzie każde kliknięcie to jest, to jest inna, inna figura, raz kółko, raz krzyżyk się po prostu wyświetla, także, także to nie jest coś, co coś robi, chodziło po prostu o umiejętność narysowania tego wszystkiego w jakiejś tam formie, z jakimiś kolorami i tak dalej. Także tak mniej więcej to wygląda. No i to było tyle w tym tygodniu. No do usłyszenia za tydzień. Łapki w górę, komentarze i tak dalej. Mile widziane. Do zobaczenia. Hej!